Now I'm in over my head for something I said, completely misread. I'm better off dead, and now I can't see how fake you can be. This hypocrisy's beginning to get to me.
City Interactive, dzisiaj zwane jako CI Games, celowo zmieniło nazwę, by wyrzucić przeszłość swojego studia do najbliższego kosza, albowiem byli to deweloperzy, którzy rozpowszechniali największe zakały gier komputerowych w naszym kraju. Niczego nieświadomy człowiek kupował grę za 10 zł, w większości przypadków grający w nią ludzie doznawali dożywotnich urazów na zdrowiu, na przykład wypierdalając z okna, nie mogąc dalej patrzeć na takie gówno. Tak samo było ze mną, oczywiście nie wyjebałem przez okno, jednak to coś zostało już we mnie do dnia dzisiejszego. Przedstawiam wam typową grę o niczym. Przed wami Teorie Spisku. Wydana w 2007 roku przez zagranicznych deweloperów studia Collision. Ale tak w ogóle to co może się kryć pod tytułem Teorie Spisku? No bo sama nazwa wydaje się być ciekawa, tyle co naciśnięcie spłuczki w toalecie. Kto wpadł na genialny pomysł, by zamienić oryginalny tytuł Red Ocean na to? Przecież to nie ma żadnego sensu, bo cała rozgrywka dzieje się pod wodą. To tak jakby w Polsce zamienić tytuł z Call of Duty na Przygody Mietka i dwóch takich, co ukradli księżyc. Naszym celem jest rozjebanie kwadratowych botów. Kurwa. A teraz fabuła. Wcielamy się w Jacka, poszukiwacza skarbów, który chuj wie z jakich powodów znalazł się w tajnej podwodnej bazie leżącej na terytorium Rosji. Wtedy to bez jakiegokolwiek wytłumaczenia przeciwnicy zwani przez naszego bohatera terrorystami zaczynają nakurwiać w naszą postać. To można nazywać kurwa fabułą. Potem jest jeszcze lepiej. Informuje się z nami jakiś gość z głosem z dupy, który mówi nam co i jak. Żadnego wytłumaczenia, skąd on się wziął. Co z tego? Protagonista słucha się jak mały piesek. Brakowało jeszcze, by powiedział do niego waruj albo aport. Nie minęły nawet 2 minuty, a już gra zaczęła mnie kopać po jajach. No ja pierdolę, zobaczcie tylko na to, co on odpierdala z tym nożem. On dźga czy wali pałę, bo widząc to mam problem z odczytaniem tego. Świetna, po prostu świetna animacja. Zobaczcie, co się stało 3 minuty później. Ja pierdolę. Albo lepiej, co się stanie, jak wskoczę na ten pociąg? Kurwa, zginę. Logiczne, przecież pociągi są kurwa pod napięciem. Albo deweloperzy nakazali bawić się graczom w lawę, iż tego za chuja nie da się dotknąć, inaczej przegrywasz.
Ogólnie to patrzcie, jaka jest animacja umierania, przecież to lewizna po całości. Dodanie czerwonego filtru i koniec. Już saper ma to ciekawiej pokazane. Jak możemy wyczytać z kartonowego pudełka na płytę? Zwróć uwagę nawet na najmniejszy odgłos, aby ustalić położenie przeciwnika. Lub jeszcze lepsze. Popłyń niezauważony do wroga, nie dając mu szans w bezpośrednim starciu. Kto to kurwa pisał? W tej grze bardzo zachwyciła mnie sztuczna inteligencja mogąca równać się z widelcem. Ich strategia jest typu poczekajmy i postójmy sobie jak debile w miejscu, sam przyjdzie i pozabija nas. Gdyż poziom trudności jest aż tak zajebisty, że zginąłem może kilka razy i to jeszcze ze swojej ciekawości, na przykład skacząc w przepaść. A propos, kiedy już byłem w drugiej misji, przypadkowo skoczyłem sobie w dół, gdzie nie było nic. No trudno, poczekam, aż poziom załaduje mi się od początku. I nawet się tego nie spodziewałem, jak gra wczytała mi się w połowie pierwszej misji. No przecież to są kurwa jakieś jaja. Tak trudno zrobić autosave'y lub nawet te szybkie zapisywania, tak by nie wchodzić co 10 minut do menu zapisując grę. Do wyboru standardowo jak w grach najwyższej półki mamy 1000 pukawek takich jak pistolet, celny jak strzelanie z łuku, karabin, gdzie amunicji ciągle brak. I granaty. A mówiąc już o granatach, popatrzcie sobie na profesjonalną animację rzutu granatem. W tym wszystkim niby nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, co dostajemy w późniejszych etapach rozgrywki. Powie mi ktoś, co to kurwa jest. Wyobrażam sobie, co musieli ćpać autorzy tego czegoś, no kurwa. Dlaczego to się odbija od wszystkich tekstur poza modelami postaci? Giwerami celuje się, jakby ważyły tonę i były nasmarowane olejem. Dla przykładu odrzut shotguna jest w pizdu zjebany, bowiem gdy strzelimy, wypierdala bronią na drugi koniec mapki. Idąc tym tokiem myślenia, ciekawe co twórcy zaserwowaliby nam w drugiej części. W dalszych poziomach gry dowiadujemy się, skąd pochodzą wspomniani przez bohatera terroryści, gdyż przechodzą oni przez nieznane nam teleporty. Czyli już wiemy, dlaczego gra zwie się w Polsce teorią spisku. Walki z bossem to też jedna wielka gratka. Tak, w tej grze spotykamy się z czymś przypominających bossów. To, co najbardziej mnie rozjebało, to tłumaczenie śmiechu. No kurwa, nie domyślałbym się, o co chodzi. Nic o głównych przeciwnikach nie wiemy. No może tyle, by ich zlikwidować. Cały czas pojawia się ten sam schemat, typu kiedy on zostanie lekko zraniony, wtedy to dostajemy do zabicia zwykłych oponentów. I tak w nieskończoność. Oczywiście bugi nie mogły ominąć tej części gry. Nie wspominałem jeszcze o animacji umierania naszych wrogów.
Co chwila to samo. Do tego ten sam dźwięk, jakby ktoś miał zatwardzenie. To samo dotyczy także modeli. Jeszcze trochę, a przeciwnicy mogliby się równać z Gwiezdnymi Wojnami. I nie chodzi mi tutaj o zajebistość, tylko o klony. W tej grze są może dwa modele różniące się od siebie jedynie kolorystyką. Tym, co twórcy mogą się pochwalić, to wjebanie do pomieszczenia wirujące coś. Zaciekawiony, co się stanie, jeżeli na to wpadnę, więc wskoczyłem w to i dowiedziałem się, iż owe urządzenie jest jedynie wytworem naszej wyobraźni lub jest to przedmiot niezmaterializowany. Oprawa graficzna to jeden wielki kał. Tekstury jak na 2007 rok brzydzą i wołają o pomoc. Przypomina mi to oprawę pierwszego Half-Life. Problem jest tylko w tym, że ta gra została wydana ponad dekadę temu. Obiekty to rozpikselowane gówno, a gra serwuje nam taką monotonię, iż możemy spotkać dokładnie te same obiekty 2 metry dalej. Nie mam słów, by wyrazić, jak rozjebane są modele postaci. No kurwa, zobaczcie. Audio to najbardziej skurwiała rzecz, gdyż co chwila słychać te same dźwięki. Muzyka w tle, która z założenia miała tworzyć klimat, jest jedynie wrzodem na dupie tego wszystkiego. Aktorzy podkładający głos w grze byli chyba na wielotygodniowych całonocnych libacjach alkoholowych, gdyż albo w ogóle ich nie słychać lub są za głośni z mikrofonem wjebanym do ryja. Ogólnie mówiąc, Teorie Spisku czy Red Ocean, jak kto woli, to jednym słowem gniot, który powinien zostać zutylizowany. Fabuła tylko i wyłącznie napisana, by usprawiedliwić bezsensowne napierdalanie w byle kogo i byle gdzie. Same zadania nie mają za grosz logiki, co łącząc z bezsensownie spapraną inteligencją przeciwników daje nam mieszankę wybuchową, która w każdej chwili może wybuchnąć. Bugi są na porządku dziennym, a system celowania tylko bardziej mnie wkurwił. Jest jeszcze grafika i audio, które w ogóle nie spełniają swojego zadania, a raczej spełniają, totalnie zjebać mi humor. Cóż, to by było na tyle. Nie polecam. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.